Yy,
O kurde no. Nie no chłopie, ja też się rydzi. O kurde.
Dobra, jestem.
Leży, leży. Mhm.
Włączyłeś telefon? Coś mi tego nie się.
Dobra. O kurde. Ale dostałem gonga w ryj, chłopie.
Leci do ciebie. O kurwa, ja mam takie lagi. Kolejny.
No, ile was jest?
Lec.
Mhm. Nie! Kurde. Prawie bym, prawie bym zdechnął.
Lecę. Słyszę typa.
Ło! Jezu, chłopie, ale, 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 ale dostał w ryj on, chłopie, ja pierdzielę.
No otwórz lepiej, bo mi tak ciepło troszkę i jaja mi się spociły delikatnie. <laughs> Co? Co mi masz dać? Epeta.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i sobie zagramy razem z Cyrklem, tylko Big Skin Challenge, także zapraszam was do odcinka, dawania łapki w górę, komentarza, subskrypcji kanału, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Wpisujemy komentarz y, Fortnite i oglądajcie dalej. Ej widzowie, ej widzowie, mała przerwa na reklamę, a czy wiesz, że w sklepie gamivo kropka com możesz kupić grę tanio? Także widzowie, przedstawiam wam stronę gamivo kropka com. Tutaj macie pełno gier ze Steama, ale tutaj możecie kupić po prostu y, sobie tanio. Na przykład Arc Raiders y, w rzeczywistości kosztuje sto siedemdziesiąt złotych na Steamie, a tutaj możecie już ją kupić za sto siedem złotych pięćdziesiąt trzy groszy. No, no tanio, tanio. Y, z kodem Święty Michał y, macie zniżkę tutaj. Na przykład ja sobie chcę kupić na przykład y, grę Minecraft y, Java Bedrock Edition Global. No i z kodem Święty Michał kupię ją tanio, nie za siedemdziesiąt sześć złotych, tylko sobie tylko kupię y, za siedemdziesiąt trzy złote, więc moim zdaniem się opłaca, także wbijajcie na tą stronę i bez zbędnego gadania przechodzimy do odcinka. Dobra, gdzie, gdzie to lecimy ogólnie?
Lecimy ogólnie tu, to jest Circle Street, tak zwany.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Jeszcze nikt nie wie, ale się dowie.
Okej, okej, cyrk jest...
Niedługo.
Dobra, dobra. <laughs>
Ziomek. Coś.
No. Dobra, dobra, no spokojnie. Dobra, tutaj wezmę sobie P M A jeszcze. O, dobra, mamy P M A. A ty jak tam?
Nice.
Jakie bronie masz?
Z lutem?
No, no, no.
Git, git.
No to spoko. Też się to możesz zareklamować u mnie, gdzie masz streamy i tak.
O kurwa.
O kurna. <laughs> No to, to, to szybko poszło.
Zakradł, zakradł na mnie. Zakradł się na mnie. A te przekleństwa to jak coś to ten, nie? Yy,
O kurde, no. Nie no, chłopie, ja też się redzi.
O kurde.
Dobra, jestem.
Leży, leży!
Nice, ja ci pomagam.
Dostał, dostał headshota. Dobra. A jeszcze jeden jest.
No.
O, ten świntuch mały.
Dead.
Dobrze, ładnie, ładnie. Dobrze, cyrkiel, dobrze. O, ktoś nas jeszcze nawala, czekaj. Bo nie wiem gdzie.
Z góry widziałem go.
Nie wiem, cholera.
Tu jest.
Czekaj, apteczkę sobie wezmę. O. Dobra.
Ty.
Mhm.
Podłączyłeś telefon? Coś kurwa tego nie widać.
Dobra. O kurde! Ale dostałem gonga w ryj, chłopie.
Leci do ciebie. O kurwa, ja mam takie lagi. Kolejny.
No, ile was jest?
Dead.
Mhm. No nie, nie, nie gadaj.
Zero ma. Ma zero, on jest główny.
No ja mam czternaście H P. Musisz się, musisz się szybko odrodzić. Aj, kurna.
Ajajaj.
Aj, dobra. Dawaj jeszcze raz, dawaj, dawaj.
A jeszcze fala jest.
Dobra. A no tak, falę mamy. No to nieźle. Nie lubię tej fali, to jest okrucieństwo. Dobra, zaznacz, gdzie lecimy.
Zaraz zobaczy się.
Dobra. Nie! Kurde! Prawie bym, prawie bym zdechnął.
Lecę. Słyszę typa.
Ło! Jezu, chłopie, ale, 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 ale dostał w ryj on, chłopie, ja pierdzielę. Bo nie zdaję sprawy, jak go chomik zabił.
Jesteś?
Jestem, jestem. O kurde.
Coś, coś R P G puść.
Gdzie on jest? No, o. Dobra, ja się rewuję. Musisz, mu, musisz przetrwać, no.
Ej.
Z... Pojechał mi na dachu jak coś.
Ja mam to takie, wiesz, że idę i stoję w miejscu.
To nie, u mnie chodzisz normalnie.
Ja, dobra, nie.
<laughs> Ach, te przypały podczas nagrywek. Dobra.
Ja, ja i... Zobaczysz, ja ci to... O Jezus.
<laughs> Dobra.
Ty patrz, to ja jestem, nie?
<laughs>
Oliś. Patrz.
No.
Na jednego nodze skacz.
No u mnie skaczesz tylko.
A u ciebie to, tego nie widać?
Nie, u mnie normalnie chodzisz.
A, no tak.
Ty, ale mi wydupcył z pompy.
Jeszcze mamy chyba plecy. No i oli się... No tak.
Ej!
Czemu ja taki laser dostałem od niego?
O kurwa.
Za dużo ich tutaj jest, kurna, za dużo ich.
Widzi mnie.
No nie, jak... Nie! No kurna.
No otwórz lepiej, bo mi tam ciepło troszkę. Jaja mi się spociły delikatnie. <laughs>
Co? Dobra, spoko.
Ale możliwe, że w następnym tygodniu może. Zobaczymy.
Dobra.
Napiszę ci.
Dobra. Jak w ogóle wyjdzie ten odcinek.
Nie, no na pewno wyjdzie. Czemu nie wyjść?
Z minuta trzydzieści będzie. To jest chyba druga próba, bo trzecia, nie? Trzecia.
Chyba trzecia, no. Dobra, ogólnie musimy być blisko chyba siebie, bo tak to się oddaliliśmy w tamtym, w tamtej rundzie.
No.
Tego zauważyłem.
Ja bym mi się tylko pompa by przydała.
Dobra. Mhm.
I mam pompę. Lecę w śmietnika chyba. Albo nie? Idę Max. O, mam ziomki. Ty podnieśli się. Będzie klip.
Leży, leży, leży. Dobra.
Był? Był. Zaliczony? Uuu.
Tam jesteś, do... O!
Góra.
Rewuj się, rewuj się, wiesz, mam pomysł, rewuj się.
Rewu się, rewu się.
<laughs> Tak, i potem, i po, potem pójdę do ciebie. Czy, to, czy tam gdzie zginąłeś? Tutaj masz karabin, ten P M. Dobra. Pompkę sobie wezmę. O, dobra. Dobra, co mam kolejnie kara... Dobra, amunicję, okej, dobra. Jak na razie nie zginęliśmy, więc jest, więc jest dobrze.
Na razie jest.
Miałem dwa fragi jak na razie.
Rel, rel.
Dobra. O kurde.
Kurna.
Też dostaję od niego.
Dobra, dostałem w pierdziel teraz taki totalny. Musisz uciekać.
Kraka ma.
Nie ma innej opcji. O kurde. O, dobra. Dobra. Przetrwaliśmy chyba to.
Chill. Chill, chill.
Dobra. O kurna.
Czekaj chwilę.
Ja pierdzielę. Pies, cicho. Cicho, pies. Dobra, chyba żyjesz. Dobra. O kurde.
Dobra, jestem jak coś, bo mama wołała.
Spoko, spoko, no. To masz bronię.
Typ. Chodź tu, chodź.
O kurna.
Ja maca nie mam.
Czekaj, dziesięć sekund. siedem. pięć, cztery. Dobra, <laughs> możesz umierać.
Nie, nie będę na specjalnie umierał.
Spoko, spoko. No nie, daj w locie.
Kraka ma.
Chłopie, ty masz takie M M R-y mocne.
No. No i kaput to.
Dobra.
Ziomkowi tam neto odcięło.
Tak? O kurde.
No. W miejscu biegał.
Mhm. Dobra.
A, a. O kurde, ja nic nie mam.
Cio, cio.
Plecy?
Tak, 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 plecy, plecy, plecy.
Właśnie to jest ten ziomek, co internetu nie miał. Dawaj go, we dwójkę.
Dawaj. No nie, dawaj, dawaj, dobrze. Ja się nie mogę odrodzać.
Czekaj, zeb zebrę za niego lód. O, pistolecik.
Dobra, przynajmniej go biłem do zera.
Dawaj, dawaj, chodź, chodź. Ej, Michał, masz matca trochę?
No mogę dać.
Daj mi trochę, rzuć mi.
Trzymaj, trzymaj.
Dobra. Dzięki, dzięki. Dawaj, dawaj, rolka, rolka.
Dobra.
Na mnie.
Rolka kurna.
Dead, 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 dead. Full loot, full loot.
Nice. Tylko ja nie mam, muszę. Tylko on nie miał apteczek pewnie żadnych. Dobra. Dobra.
Robimy, robimy to, nie?
Chyba tak, no. Czekaj, pompa jeszcze tu jest, dobra. Kurde, jak, jak, jak tylko się mieli bronię w ogóle i, i zginęli, co jest?
Tak za zero, nie?
No.
Plecy. Mam. Ja mam plecy. Możesz mi pomóc?
Jestem tu, jestem tu.
Dobra. Wiedział o mnie. Dostał. Co robimy?
Nie.
Dawaj, ja rotuję tam do niego.
Ja nie mam rota jak coś, więc musisz coś...
Bryba. Co? Maca nie mam. On ma zero, stary. Dawaj, jedziesz nim. Góra, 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 góra. Ostatni to jest, proszę cię.
Kur...
Nie!
Aj, ja pierdzielę. On miał dobrą pozycję niestety, kurde.